Ani nie mam pogotowia, ani światła, ani nie ma jak zadzwonić i teraz ja tylko tak, wie pan, siedzę jak na szpilkach.
To jest raport specjalny podcastu Świat o powodzi w Europie Środkowej.
To jest podcast Świat. Zaprasza Wojciech Cegielski, korespondent zagraniczny Polskiego Radia.
Jest czwartek, 19 września 2024 roku. Fala powodziowa przechodzi przez Wrocław. Miejscowe władze uspokajają jednak. Co prawda stan alarmowy na Odrze jest przekroczony o 2 metry, ale jest niższy niż w 1997 roku, w czasie powodzi tysiąclecia. Na razie w mieście jest bezpiecznie, o czym informuje z Wrocławia wysłannik Polskiego Radia Dawid Grygorcewicz.
Na zdecydowanej większości ulic we Wrocławiu odbywa się normalny ruch i są one przejezdne. Te wyłączone z użytkowania to przede wszystkim rejony wałów przeciwpowodziowych, śluz i innych budowli hydrotechnicznych. Mieszkańcy Wielkiej Wyspy we Wrocławiu, gdzie zlokalizowane jest m.in. zoo czy zabytkowa hala stulecia, co jakiś czas sprawdzają stan Odry.
Informacja z pierwszej ręki jest szybsza niż z internetu czy gdziekolwiek indziej, nie?
Tragedii nie ma, no ale to wygląda i tak niepokojąco, także no, obserwujemy cały czas. No, mam nadzieję, że nie będzie powtórki takiej jak 13 lat temu i w 97.
Cały czas są z nami ratownicy, więc myślę, że całkiem dobrze zadbani czujemy się.
Część osób w dalszym ciągu zabezpiecza swoje nieruchomości.
W drodze do Wrocławia są też kolejni żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. Mają pomagać w zabezpieczeniu wałów przeciwpowodziowych. Ale Dolny Śląsk walczy przy tym nie tylko z wielką wodą, ale i z dezinformacją. Władze Wrocławia zdementowały krążące po mediach społecznościowych plotki. Komunikat jest jasny. Woda w kranach nadaje się do picia.
Żadne magistrale nie zostały zakręcone. Woda we wrocławskich kranach jest cały czas absolutnie zdatna do picia i wszystkie procesy jej uzdatniania na teraz przebiegają w normie.
To Przemysław Gałecki z Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Fala powodziowa przechodzi też przez Brzeg Dolny. Na tamtejszych wałach pracują teraz zarówno strażacy, mieszkańcy, jak i nawet więźniowie. A wszystko obserwuje Beata Makowska z Radia Wrocław.
Jakie zmęczenie jest?
No jest, no codziennie każdy siedzi tu ile może.
Wygląda, tragedia jest. Jest tragedia. Jeszcze trochę jak przyleje przez przyjdzie ta fala do nas, nie wiem co będzie. No wszyscy walczą jak mogą. Miejmy nadzieję, że wały wytrzymają. Jak wały wytrzymają, to będzie dobrze, się uratujemy, a jak nie, to będzie 97 rok. Także będzie...
Dużo mieszkańców tutaj przyszło, żeby walczyć. To jest takie...
Są tacy mieszkańcy, na przykład nie są stąd, są z Żmigrodu, są i z Obornik, i z jakichś, no nawet fabryczne od nas, ludzi naprawdę dużo takich, że nikt to nie, jak to się mówi, nie dotyczy, a przyjeżdżają pomagać.
Na wałach zbierają się także tłumy gapiów, a ich, jak podkreśla Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, w ogóle być tam nie powinno.
Pamiętajmy o tym, aby nie wchodzić na wały przeciwpowodziowe, nie utrudniajmy pracy służbom, nie zagrażajmy swojemu bezpieczeństwu. Róbmy wszystko to, co mówi straż, policja, wojsko.
Mówił rzecznik Rządowego Centrum Bezpieczeństwa Piotr Błaszczyk. Teraz o znacznie większym dramacie. Dramacie tych, którym woda już zabrała wszystko.
Kłodzko i okolice podnoszą się po przejściu fali powodziowej, ale do wielu wiosek w regionie nie ma jak się dostać. W takiej sytuacji jest na przykład Nowy Gierałtów.
Odcięciem od świata mi, chorowitej, to ani nie mam pogotowia, ani światła, ani nie ma jak zadzwonić i teraz ja tylko tak, wie pan, siedzę jak na szpilkach.
Jesteśmy odcięci od świata. Czy to ja mam? Ja mam parówkę, gdzie ja parówką pojadę?
Nie mamy wody, nie mamy prądu, no i jakoś sobie radzimy.
Jest kontakt w ogóle ze światem?
Nie ma, <laughs> nie ma, nie można się dodzwonić. Chcieliśmy do rodziny, to znaczy no dodzwonić się, zasięgu nie ma, ciężko.
Nie ma drogi, nie ma mostów. Mamy duże szczęście, że wszyscy żyją i nikomu się nic nie stało i wszystkie domy są w całości.
Do Nowego Gierałtowa udało się dotrzeć specjalnemu wysłannikowi Polskiego Radia Pawłowi Pawlicy. Nasz dziennikarz jechał tam furmanką i kładem. Oto co zobaczył na miejscu.
Mieszkańcy w odciętych od świata miejscowościach są w trudnej sytuacji. Mam informację o co najmniej jednym zniszczonym domu. Jego 77-letni mieszkaniec zdążył się ewakuować. Kilkadziesiąt budynków zostało podtopionych. Pomoc do Nowego Gierałtowa, części Starego Gierałtowa i Bielic dociera na dwa sposoby. Kładami i samochodami terenowymi przez góry od strony Stronia Śląskiego, a także od strony czeskiej, też trudnymi do pokonania górskimi ścieżkami. Żywność i potrzebne produkty zrzucane są również ze śmigłowców. Mieszkańcy pilnie potrzebują większej liczby agregatów prądotwórczych i zapasu paliwa. Droga łącząca miejscowości ze Stroniem Śląskim praktycznie przestała istnieć. Zmieniła się w rwący nurt rzeki.
A filmy Pawła Pawlicy z Gierałtowa można zobaczyć na kanałach YouTube podcastu Świat oraz Polskiego Radia. Powodzie przechodziły także przez Czechy i Austrię, a teraz z wielką wodą zmaga się stolica Węgier Budapeszt.
W czwartek o 10 wodomierze w Budapeszcie wskazywały 7 metrów i 71 centymetrów. Według najnowszych obliczeń hydrologów kulminacja fali powodziowej spodziewana w sobotę po południu ma mieć 8 metrów i 40 centymetrów. Służbom pozostały już tylko drobne prace przy urządzeniach mających chronić Budapeszt przed zalaniem. Najdłużej trwa okładanie brzegów wyspy Małgorzaty workami z piaskiem. Do tej pory położono już ponad pół miliona, ale według planu zostało jeszcze około 200 tysięcy worków. Dobre przygotowanie nie oznacza, że Budapeszt nie odczuje skutków powodzi. Już teraz zalane są nabrzeża czy tunele przy rzece. Pod wodą znalazły się też niektóre tereny przy brzegach poza centrum miasta, gdzie Dunaj nie jest tak dobrze uregulowany. Jest to jednak zupełnie inna skala niż podczas katastrofalnej powodzi 11 lat temu.
O czym z Budapesztu mówił Piotr Piętka. Niż Borys, który jest odpowiedzialny za pogodowy Armagedon w Europie Środkowej, dotarł także do Włoch. Tam także mocno pada. Szczególnie dotknięty jest region Emilia-Romagna ze stolicą w Bolonii.
Straż Pożarna i Obrona Cywilna ewakuowały dotychczas ponad 1000 rodzin. Trwa akcja ratunkowa z udziałem helikopterów i amfibii. W wielu prowincjach, w tym w Rawennie i Forli, wstrzymano ruch kolejowy, zamknięto część dróg.
Większość szkół w całym regionie jest zamknięta. Władze na zagrożonych i częściowo zalanych terenach apelują do mieszkańców, by chronili się na wyższych kondygnacjach. Ulicami wielu miasteczek spłynęły rzeki błota. W Emilii-Romanii spadło wczoraj tyle deszczu, ile wynosi miesięczna średnia. Synoptycy zapowiadają dalsze gwałtowne opady. Powodziami i podtopieniami zagrożona jest większość kraju. Stan alarmowy ogłoszono w 12 z 20 regionów Włoch. Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
A informacje na bieżąco o sytuacji powodziowej możesz znaleźć na stronie internetowej www.polskieradio24.pl. Wojciech Cegielski, do usłyszenia.